Hej, witam się z Wami na moim kanale, zapraszam Cię na ulubieńców miesiąca sierpnia. Sierpień mi jakoś tak mignął dosłownie, ale to tak myślę, te wszystkie letnie miesiące tak lecą, bo czekamy zawsze na te wakacje z upragnieniem, a potem to wszystko tak szybko mija. No ale cóż, wszystko na klatę trzeba przyjąć, następne miesiące również. Zaczynamy moich ulubieńców. Jeżeli Was interesuje taki filmik, to zostańcie ze mną. Ten miesiąc w ogóle mi jakoś tak, nie wiem jak to nazwać, ale usystematyzował moją pielęgnację. Jakoś tak zaczęłam bardziej dbać o to, żeby ten masaż był regularny. Jakoś tak to sobie wszystko poukładałam. Uważam, że jestem w dobrym stopniu do tego, żeby wreszcie miało to ręce i nogi. W każdym razie bardzo też walczyłam z dużym przesuszeniem skóry. Nie wiem, czy to nie było też związane z tym, że być może SPF tak działa, który bardziej dużo częściej używam. Być może masowanie twarzy też w jakiś sposób tam przerywa ten naskórek. W każdym razie, no oczywiście moja tretinoina. W każdym razie, tak jak mówię, zaczęłam nawilżać skórę, chyba powiedziałam 5 razy w każdym razie. Zaczęłam nawilżać skórę i do tego mi się bardzo, znaczy się zawsze nawilżam skórę, ale jakoś wyjątkowo w tym miesiącu. Do tego efektu nawilżania bardzo mi się przydały te ampułki z Bielendy Professional, bardzo się z nimi polubiłam. To nie jest moje pierwsze opakowanie, wcześniej miałam jakieś, być może inne, ale na pewno jakieś, w tym sensie, że również z jakimś nawilżającym efektem. To jest aktywny koncentrat z niskocząsteczkowym kwasem hialuronowym. Ja używam do tego masażera, wtłaczam w ten sposób w skórę. Bardzo lubię ten efekt, jakoś to u mnie przynosi rezultaty w ten sposób wtłaczane. O tym chyba też Wam nie trzeba dużo mówić, bo to na pewno znany przyrząd na YouTubie, bardzo się polubiłam z nim. Same te ampułki mają naprawdę duże działanie nawilżające i przynoszą pożądane rezultaty, tak jak mówi nam producent. Poza tym, jeżeli mówimy o nawilżaniu, poza tym bardzo się maseczkowałam, oprócz takiego oczywiście preparatu to jakieś algi zawsze wchodzą w grę, ale maseczka wygrywa w tym miesiącu ta właśnie z Mediheal i to jest ta wersja z NMF z tym takim, z tymi kilkoma preparatami silnie nawilżającymi. Bardzo się z nimi polubiłam, znaczy z tymi <laughs> preparatami, ale chodzi mi o tę maseczkę, bo jest wybitnie nawilżająca, dodatkowo ten płacht jest bardzo dobry, także wszystko summa summarum bardzo fajne, wygładzenie skóry bardzo ładna, taka przyjemna potem buzia jest, także bardzo się polubiłam, bardzo Wam polecam te maseczki w ogóle. Kupiłam oczywiście następny zapas. Następnie, jeżeli mówimy o tym, mówiłam Wam o tym moim takim usystematyzowanym masowaniu, to w szczególności teraz w moim masowaniu Przypadła mi do gustu właśnie ta esencja z COSRX. Mówię dlatego, że przestałam troszeczkę stosować olejki, dlatego że olejki u mnie bardzo przetłuszczają skórę. I bywa tak, że nic się nie dzieje, a potem jak szalona zaczyna być taka przetłuszczona albo taka podrażniona i muszę po prostu odstawić na jakiś czas olejkowanie. I teraz właśnie tym preparatem sobie masuję buzię, bardzo mi się to fajnie sprawdza. Do tego dodaję tylko kropelkę olejku, a nie tak jak wcześniej na przykład całe dłonie, czy no, do masowania mi się naprawdę ta emulsja przydaje, esencja. Dodatkowo jest taki bardzo miły poślizg. Oczywiście wszystko trzeba potem no, troszeczkę dodawać jeszcze tego więcej, bo wiadomo, to nie jest olejek, ale bardzo mi się ten efekt podoba. I jeżeli jeszcze jesteśmy przy takim nawilżaniu codziennym, to powiem Wam, że wróciłam do mojej ślimakowej, mojej, no nie mojej, ale w tym sensie, że bardzo lubiłam wcześniej tą formę tego takiego glucika, jak ja to mówię, z COSRX, bo to jest taki glucik, zobaczcie. Używam tego takiej minimalnej ilości, nakładam to przed taką jeszcze pielęgnacją właśnie typu krem. Lubię też stosować to na wierzch dłoni, bo bardzo ładnie wygładza dłonie. Wydaje mi się, że przyczynia się do zagojenia ranek, że ma taką właśnie konsystencję, jak gdyby rozpulchniającą skórę i wtedy fajnie mi się wchłaniają jakieś inne kosmetyki, a w tym miesiącu szczególnie mi przypadł do gustu ten krem z Samarite. Bardzo ładne nawilżenie skóry, bardzo lubię go stosować pod oczami, bardzo ładnie wtedy skóra wygląda i jest bardzo przyjemny zapach, taki nieoczywisty. Mi on bardzo przypomina Coca-Colę. <laughs> Tak mi przypomina, nie wiem dlaczego. Mam takie skojarzenia. Jeżeli jesteśmy przy ochronie przeciwsłonecznej, bo tej oczywiście nie może u mnie zabraknąć, bo używam tretinoiny przez cały rok, wiadomo. Ogólnie jakoś tak nie odstępuję już od takiej właśnie pielęgnacji z ochroną przeciwsłoneczną. Nie ma chyba zdziwienia, bo znalazła się ta esencja z Dialba, bardzo lubię. Z tym, że wykluczam ją w momentach, kiedy mam bardzo przesuszoną skórę, ponieważ wtedy podkreśla wszystkie białe skórki, bo to jest taka emulsja lekko różowata, która jednak ma takie zabarwienie, powiedziałabym, jednak białawe, mimo tego, że to jest taka fajna emulsja, esencja, to wciąż jednak takie białawe, jest takie białawe, taka biaława pozostałość, bo to jest albo całkowicie mineralna esencja, albo taki miks z chemiczną, jakaś, z chemicznym SPF, tak mi się, nie wiem, nie będę zgadywała, powiem Wam szczerze, nie pamiętam. A następnym takim moim ulubieńcem jest ten, on mnie nigdy nie zawodzi, to jest krem z SPF 50, z tym, że tutaj jest ochrona przeciwsłoneczna 4+, a tu tylko 1+. To jest Bondi Sands i to jest mój ulubiony krem, jeżeli chodzi o stosowanie taki na co dzień, dlatego że to jest naprawdę rewelacyjny produkt. On nie wchodzi w żadne zmarszczki, on pięknie wygładza skórę, nawilża, dodatkowo świetnie się na tym trzyma makijaż, także to jest mój ulubieniec, oczywiście nie podrażnia skóry, także wszystko na plus. I słuchajcie, teraz wszystko tutaj, co widzę na stole, to już są kosmetyki kolorowe. Bardzo się ostatnio zrobiłam cieniowata. Znowu zaczęłam malować bardzo mocno oczy. Nie wiem, czy mi wypada, w tym sensie, że używam ich na co dzień i tych cieni, znaczy się, i czasami wypada, nie wiem, czy to wypada w tym sensie, że aż na co dzień tak się ciemno malować, ale w sumie to kto mi zabroni. Używam bardzo takich, bardzo dla mnie ciemnych cieni ostatnio do oczu i po prostu je pokochałam. Czyli to jest Makeup Academy. Jak kupiłam sobie dwie paletki, tak jeszcze zakupiłam sobie trzecią, którą uwielbiam i to jest moja całkowita nowość, bo to mam naprawdę od niedługiego czasu. Mam trzy kolory i te paletki są rewelacyjne. One bardzo ładnie wyglądają na oczach, nawet na oczach takich już leciutko pomarszczonych, na skórze dojrzałej. Mam fazę na ten cień właśnie zielonkawy i bardzo często się nim maluję. Bardzo dobrej jakości cienie, tak jak mówię, świetnie się rozcierają i mam wrażenie, że nie potrzebuję żadnych innych już. Tak, jeżeli jesteśmy jeszcze przy firmie Makeup Academy, to naprawdę mają świetną kredkę, też kupiłam za jakieś grosze, bo te paletki w ogóle kosztują jak coś około 4 funtów niecałych, a w promocji można jeszcze kupić taniej. Kredka do oczu w pięknym kolorze, który się nazywa Amazonia. Tak, Amazonia. Jest takim piękną taką zielenią, która wygląda bardzo ładnie na oku. Bardzo ładnie się rozciera, bardzo ładnie na niej na oku zostaje, nie uczula, zmywa się dobrze, także wszystkie ochy i achy, tylko jak tylko możliwe. I kredka za takie grosze naprawdę nie potrzebujesz niczego innego, tylko po prostu tej kredki, w tym sensie, że jest taka dobra. Następnie miesiąc był miesiącem pod znakiem konturowania i szczególnie przypadła mi do gustu ta kredka z NYX. Ja też tego nie mam od nie wiadomo jakiego czasu, może ze 3 tygodnie, ale po prostu ubóstwiam. Z jednej strony jest taki bronzer, z drugiej strony jest taki rozświetlacz. Wszystkiego używam, wszystko uważam jest genialne. Bronzer ma odcień light medium, tak wygląda, a tak wygląda rozświetlacz. Dzisiaj też mam go na policzkach, wygląda rewelacyjnie, utrzymuje się cały dzień, świetnie się to rozciera. Coś około 11 funtów to kosztuje i tak jak mówię, zakochałam się od kiedy mam. Bardzo, bardzo Wam polecam. I następnymi moimi ulubieńcami jest następny cień, o którym chyba już Wam wspominałam. Znacie go na pamięć, cień z Elf. Stanowi świetną bazę pod makijaż, jak również świetny jest, wygląda sam w sobie. I to jest cień w odcieniu, chyba już mam na pamięć, powinnam go umieć nazwę tego cienia, a dalej nie pamiętam, Canyon. W takim przepięknym, brzoskwiniowym kolorze. No i tak, uwielbiam się z nim naprawdę namiętnie, można sobie go rozcierać, może on naprawdę Można sobie go rozcierać, można sobie go tam jakoś aplikować jako bazę. Wszechstronne, co chciałam powiedzieć? Wszechstronne, można sobie użytkować go wszechstronnie. Nie mogę coś się wysłowić. Jeśli jesteśmy dalej przy makijażu, to nie może zabraknąć tych dwóch kredek, to one mi naprawdę szczególnie przypadły do gustu i w tym miesiącu sobie wymyśliłam, że stosowałam dwie naraz jako pomadki i dzisiaj też mam na ustach właśnie tą mieszankę. Oczywiście na co dzień nie maluję tak ust, jeżeli chodzę do pracy, ale tam jak wychodzę z domu, niekoniecznie do pracy, to oczywiście sobie aplikuję taki kolor, a co? Mowa o dwóch kolorkach z firmy NYX, to jest Alabama i Cold Brew i to jest matowa kredka do ust, także bardzo, bardzo się polubiłam. Jakość tych kredek jest rewelacyjna, a cena naprawdę bardzo przystępna i czasami też są promocje. I teraz korektor pod oczy, który szczególnie mi nie schodził spod oczu, że tak się wyrażę. To jest Kiko, ja Wam mówiłam o nim wcześniej, chyba w jakichś moich ulubieńcach makijażowych, naprawdę on jest rewelacyjny, to jest odcień 03, on jest troszeczkę ciemny, ale bardzo ładnie wygląda pod okiem, bardzo ładnie, ładnie kamufluje cienie, ale też nie mam nie wiadomo jak cieni, nie wiem, jakichś tam wybitnych, ale jakieś tam są. Bardzo ładnie ujednolica skórę pod oczami, to jest właśnie ten kolorek, bardzo ładnie się rozprowadza, bardzo ładnie się stapia ze skórą, nie przesusza skóry, to jest najważniejsze. Także dla mnie taki rewelacyjny, naprawdę niedrogi korektor, tym bardziej, że oczywiście ja jak kupuję cokolwiek z Kiko, to zawsze muszą być jakieś promocje, bo tak to te rzeczy są zbyt drogie, uważam. Dobra, i teraz coś mi zostało tylko do twarzy i to będzie wszystko. Ten miesiąc, tak jak mówiłam, bardzo silnie nawilżałam skórę. Kupiłam sobie wcześniej ten Dr. Jart w odcieniu ciemnym, ale wiecie co? On jest za ciemny dla mnie, więc ja to kupiłam sobie drugi, mieszam sobie i sprawdza mi się w ten sposób rewelacyjnie. Bardzo ładnie wygląda naturalnie na twarzy ten podkład BB. Bardzo taką leciutką warstwę oczywiście tego sobie nakładam, bo im mniej, tym lepiej. Już tego się też nauczyłam, bo na początku mi to nie przypadło do gustu. Myślałam, że to jest jakiś no po prostu kosmetyk nie dla mnie, ale ja za dużo tego nakładałam. Jest bardzo silnie nawilżającym kremem BB. Naprawdę ma mega silne działanie nawilżające. Ja Wam tutaj pokażę odcienie, bo mój jest Fair Light i Medium, Light Medium i ten, zobaczcie, jaka jest różnica między tymi odcieniami. Ten jest ciemniejszy i ten jest wyjątkowo dla mnie za ciemny, więc używam albo miksu, albo tego jasnego, ale najczęściej miks, bo miks po prostu wychodzi wtedy genialny. I powiem Wam jeszcze jedno, że ten ciemny krem BB miesza się rewelacyjnie ze wszelkimi ze wszelkimi za jasnymi moimi podkładami. Mam tendencję do kupowania zbyt jasnych podkładów zawsze i wtedy fantastycznie wzbogaca je, przepięknie, wtedy wszystko się trzyma twarzy, bardzo ładnie bluruje. Także te kremy BB są naprawdę bardzo dobrej jakości, tylko mówię, czym mniej, tym lepiej. No i takim miłym zaskoczeniem moim, naprawdę zaskoczeniem, używam naprawdę bardzo namiętnie, tylko im mniej, tym lepiej. To jest ten krem CC z Eveline. Nie wiem, kiedy wykorzystam tą tubę, bo naprawdę nakładam tego bardzo mało, a on jest bardzo wydajny. Bardzo go lubię również stosować jako taką bazę pod makijaż. Także bardzo się polubiłam z tym kremem. I to jest coś takiego, to jest coś bardzo naturalnego, to jest taki mega naturalny kosmetyk, mega naturalnie wyglądający kosmetyk, skóra jest tylko tak lekko muśnięta, zdrowo wyglądająca, także bardzo mi się to podoba. Tak jak mówię, lubię sobie pomalować mocniej oko, ale niekoniecznie też lubię taką bardzo mocną jak gdyby tapetę na twarzy, ale czasami też lubię, czasami lubię po prostu dobrze sobie wszystko zakamuflować, dlaczego by nie. Dobrze, i to by było wszystko, patrzę, wszystko Wam powiedziałam, zmieściłam się w 13 minutach, także całkiem, całkiem spoko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za wszystkie kciuki, lajki, to zawsze mnie tak mobilizuje do dalszego działania, jak również mobilizuje algorytm może do jakiegoś przesyłania moich filmów dalej w eter, co jest też bardzo miłe. Bardzo Wam dziękuję za wszelkie komentarze. Dajcie mi koniecznie znać, czy coś znacie z tych kosmetyków, czy lubicie również tak jak ja. Trzymajcie się, do następnych spotkań. Pa!